Siemano, z tej strony ja Fao Ris i do was w kolejnym filmie na moim kanale i e, przepraszam was, że nie było filmów, ale byli u mnie koledzy w ogóle, i w ogóle, więc bardzo serdecznie was za to przepraszam, ale nie miałem, nie miałem zbyt dużo czasu, więc nie chciałem nagrywać i dlatego takie filmy były trochę głupie, ale teraz się postaram, bo właśnie przed chwilą wrócili. Jak widzicie, odzyskaliśmy starą willę, ale będziemy mieszkali w tej, tylko sobie ją połączymy mostem. Więc no, bierzemy sobie drewienko. Tam tak, tak drewna może, dobra. W ogóle resztę mi, resztę drewna mi w ogóle ukradł Izmira, więc no. No, bo on też mieszka z nami na Faorowicach, więc... Ale ukradł. Więc teraz miałem zrobić półpłytki. Dużo półpłytek. Nie, nie przyciski, nie przyciski, tylko nie głupie przyciski, dobra. I połączmy ten, na, ten most z tym. Zrobimy taki mościk od naszego domku też. I sobie poro- i zrobimy też płot w dzisiejszym, właśnie w dzisiejszym odcinku. I ja bym zrobił do naszego domku gdzieś od tąd. Tak, odtąd. Pyk. Na razie na dwa robimy. W ogóle jeśli ktoś... Ale też grałem sobie na serii właśnie z y, Itzmira i było super, bo byliśmy w Endzie. Nie w Endzie, Jezu, w Endzie. Nie w Endzie. Ale może kiedyś uda nam się dojść do Endu na Faorowicach. Jak myślicie, że nam się uda, czy nie? Napiszcie, dajcie znać w komentarzu i jeśli ktoś chce zobaczyć moją twarz, to musi, to mam swojego Instagrama, nazywam się Mical dwa zero dwa, ja, dlatego, że no, nieważne, ale tak się nazywam po prostu, żeby, jeśli ktoś by był ciekawy, jak wyglądam, czy coś, to Mical dwa zero dwa, ja. Tam jest kilka tam zdjęć śmiesznych i nawet tam jest potwierdzone, że grałem właśnie z Izmira. Sami zobaczycie jak, jeśli tam wbijecie. Bo zrobiłem sobie ki- kilka fotek. Więc no.
Aha! Aha, to dlatego, to, czy, to dlatego mi się tak dziwnie wydawało, że tak mało się zrobiło tych półpłytek. Dobra, tu zrobimy coś takiego. Pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Nie, niszcz się. Nie może ciebie tu być. No nie, ty też. Nie mogę zrobić tak. No właśnie. Więc no, przepraszam. Tu miał być taki właśnie... Chciałem zrobić odcinek, że... No, bo trochę to było głupie, że nie nagrywałem chwilę odcinków, ale... Mam nadzieję, że mi wybaczycie za to. I jeszcze teraz jedną kratkę tutaj, pyk. Więc no, dobra. Nie będę się aż tak skupił. To miał być taki odcinek tłumaczenia, ale naprawdę wpadnijcie na mojego Instagrama, są fajne fotki. Nazywam się Mica dwa zero dwa, ja y, mam też dwudziestu dwóch, czy teraz pewnie trzech obserwujących. Jak, pewnie jak to oglądacie, będzie jakieś dwudziestu czterech. No więc żebyście mnie zaś nie szukali tak nie wiadomo gdzie. Więc no, wbijajcie. What? Co tu się stało? Tak nie może być. Dobra, no i popatrzcie, piękny most. Normalnie jesteśmy mistrzami w budowaniu mostów iks de. Teraz zrobimy płotki, sobie zrobimy przejście, żebyśmy y, mogli aż, aż do tamtej willi dochodzić. Bo moi drodzy widzowie, jest taka sytuacja, że wiem, że niektórzy z was pewnie lubią bardziej tą willę, a niektórzy z was pewnie woleli tamtą, ale No wiecie, nie powinniśmy tak robić, bo to byłoby... Kurde, co ja, w ogóle co ja gadam? To nie miało sensu, co ja teraz powiedziałem. I no w sensie chodzi mi o to, że... Że no, że powinniśmy zamieszkać w dwóch. Więc teraz tak, pyk. What? To tu nie może stać. To lewituje. To musi być piękny most. I za chwilę też się przejdziemy do tej willi, żeby każdy z was mógł ją zobaczyć. Bo pewnie jeśli, jeśli jest ktoś nowy, to za, od razu mówię, zasubskrybujcie mój kanał, zostawcie lajka w górę, dlatego żeby nic nie przegapić. I ten most będzie taki ładny i też mam plan tą całą wyspę tak ten. W sensie, żeby ten most był taki mega długi, nawet żeby szedł na tej wyspie. Ale spokojnie, to będzie nie, to już niedługo ogarnę. Widzicie, no normalnie, kto by zostawił taką willę? Kto? A wiecie co, no bo niepotrzebnie tam budowałem willę, no bo tak naprawdę z jednej strony chcę mieszkać głównie tutaj, a z drugiej strony chcę głównie mieszkać tam, dlatego że obie mi się podobają. Znaczy w tej bym pewnie nie mieszkał, ym, bo, ale, ale w sensie chodzi o to, że już się do niej przyzwyczaiłem. Yy, co nam, to nam jest niepotrzebne, to nam jest niepotrzebne, to, to i to. Więc no, sami wiecie, jak to jest. W ogóle mam nowy awatar YouTube'owy. Napiszcie, czy wam się podoba, bo moim zdaniem jest mega śny. Jeszcze nigdy w Minecrafcie na telefon mi się nie wykluło, nigdy mi się nie wykluła kura.
Znaczy w sensie, że nigdy mi się wykluła kura. kura. Patrzcie, nazbierałem, wyobraźcie sobie, nazbierałem praktycznie ponad dwa staki i mu je dałem i on mi nie chciał oddać, więc to jest tak trochę śmieszne. I mi oddał stak. Bo to miało być na most, dobra, nieważne. O, sami widzicie, jest portal, jest. Tu będzie piękna ścieżka taka. I też ogrodzimy całe faorowice murem. I pewnie już każdy z was się nie może aż tego doczekać, no bo ja zresztą też, więc no. Widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. No i pa!